Czy ten dźwięk oznaczał kawę wlewaną do filiżanki? Tak, ale nie jest tak sugestywny jak jej zapach, którego niestety nie da się przekazać przez podcast. Dlatego przed wysłuchaniem naszej dzisiejszej rozmowy polecamy zaparzyć sobie filiżankę kawy. Bo słuchać o kawie bez kawy to się po prostu nie godzi. Dzień dobry, tu Dominika Zagrodzka, a to jest podcast portalu foodservice24.pl. Porozmawiajmy o gastronomii, trendach, nowinkach i nieszablonowych pomysłach. Czas na serwis. A o kawie porozmawiam dziś ze specjalistką Agnieszką Bukowską. Od dawna zajmuje się marketingiem i fotografią w branży hospitality. Przez lata współpracowała z marką CoffeeDesk. A do tego jest autorką książki Less Waste o niemarnowaniu jedzenia, a także współautorką przewodnika po polskich kawiarniach speciality Coffee Spots, którego druga edycja pojawi się na półkach już za chwilę. Postanowiłam więc zapytać Agnieszkę o kawowe trendy i o to, jak przez lata zmienił się rynek kawiarni w Polsce. Agnieszko, powiedz, kiedy kilka lat temu wydawaliście pierwszą edycję Coffee Spots Polska, tych kawiarni z kawą speciality było mniej niż teraz, ale ten rynek w ogóle też wyglądał inaczej. Co się zmieniło przez te kilka lat z twojej perspektywy?
W pierwszej edycji opisywaliśmy prawie 180 miejsc. Obecnie mamy ich około 300, bo jest 268 miejsc opisanych, ale niektóre z nich mają dwa lub więcej lokali, więc na pewno zmieniła się ilość tych miejsc. Sporo z nich się zamknęło podczas pandemii, więc wliczamy, że około 150-200 nowych miejsc otworzyło się po roku 2021. Co się zmieniło? No, zmieniło się na pewno to, że właściciele kawiarni to już nie są ci tacy zajawkowicze, którzy pracowali wcześniej sobie za barem i stwierdzili, że tworzą swoje miejsce, albo rzucili pracę w korporacji i stwierdzili, że teraz będą robić coś romantycznego, bo w pierwszej edycji najwięcej takich historii opisywaliśmy, a w tej edycji zdecydowanie bardziej widać, że prowadzenie kawiarni specialty to jest po prostu już biznes, na którym można zarobić, że jest bardzo wielu właścicieli, którzy mają kawiarnię jako jeden ze swoich biznesów, nie są tam na stałe. Pytaliśmy o to, ilu właścicieli kawiarni jest jakimiś mistrzami baristów albo bierze udział w konkursach i to jest około 10%. Także skończyła się, powiedzmy, era tej zajawki, <laughs> ale o tym też mówił Mintel w swoim badaniu, które gdzieś pod koniec roku poprzedniego było wydane z trendami na 2024, że mamy do czynienia z tą czwartą czy którąś tam falą kawową, w której wychodzimy z takiej zbytecznej, znaczy zbędnej profesjonalizacji i takiego zbytniego nadęcia, że jakby jednak teraz już kawa jest o tym, że każdy ma ją pić tak jak chce i lubi i może sobie dodać do niej syrop, jeśli chce, może sobie dodać do niej, nie wiem, sok pomarańczowy, tonik, co tam ma na to ochotę. Rynek też zmienił się na pewno pod względem ilości inwestycji w te kawiarnie. Przez to design kawiarni wygląda zupełnie inaczej, bo kiedyś to jednak były miejsca, które otwierają sobie ludzie, żeby było tam jak w domu, a teraz to są kilkusettysięczne inwestycje, gdzie widać, że pracował nad tym dobry architekt, że wszystko jest przemyślane. Oczywiście też nie mówię, że to jest jakaś generalizacja dla wszystkich miejsc, ale po prostu widać taki trend.
Powiedziałaś o tym, że przestajemy być takimi kawowymi ortodoksami, czyli że można sobie do tej kawy różne rzeczy dodawać. Jaką kawę chcą pić Polacy? Czy my jesteśmy otwarci na nowości, takie jak cold brew, czy kawa nitro, czy może to już w ogóle nie są nowości w świecie kawy?
To już w ogóle nie są nowości w świecie kawy, to już są, że tak powiem, must have'y. Jeśli dobrze pamiętam, to 60 albo 70% kawiarni ma w swojej ofercie już nitro lub cold brew. Bardzo ułatwiają to też takie narzędzia jak na przykład Hard Tank, czyli coś, co zostało wymyślone w Opolu i teraz robi karierę na całym świecie. Urządzenie, które sprawia, że można robić cold brew bez całego tego bałaganu dookoła i baniaków i tak dalej, więc też ładnie wygląda za barem. Są kawiarnie, które są psychofanami nitro, jak na przykład warszawskie Muas, gdzie nitro pojawia się z pierwszym promieniem słońca i kończy się raz, kiedy przyjeżdżają ciężarówki Coca-Coli. No, dużo kawiarni jakby opiera gdzieś swoją ofertę na tym nitro i w nitro też pojawia się nie tylko kawa, można też w coffee deskach można się napić nitro flat white, w niektórych kawiarniach można się napić herbacianego nitro. Także bardzo dużo jest możliwości na tą zimną kawę. No zimna kawa, jak pokazują wszystkie badania gdzieś z zachodu, będzie zyskiwać na wartości rynku, na znaczeniu i tak dalej, bo podobnie jak rynek zresztą kaw takich gotowych RTD, bo młodzi ludzie lubią po prostu wejść do sklepu i kupić puszkę i mieć już po prostu gotowy napój ze sobą.
Ale to też jest ciekawe, że te kawiarnie, które kiedyś były takimi kawiarniami, powiedziałabym, niszowymi, teraz też są dostępne właśnie na sklepowych półkach, tak samo jak duże sieciowe produkty.
Wydaje mi się, że sporo palarni specialty przestało już być mikropalarniami, a stały się jednak większymi biznesami, które wchodzą już na półki marketów, rozlewają się coraz mocniej w Polsce.
Gdzie w miastach najczęściej powstają takie kawiarnie speciality? Czy zauważyliście tutaj jakąś prawidłowość?
W mniejszych miastach, znaczy mniejszych, no tych średniej wielkości, takich 400-500 tysięcy mieszkańców, kawiarnie otwierają się w centrum, a w tych większych zauważyliśmy, że już coraz bardziej znaczący jest fenomen kawiarni sąsiedzkich. Ludzie chcą sobie zejść na kawę w kapciach, czy kupić sobie coś na wynos, idąc na spacer z psem. No i drugą kwestią też jest, taką zmienną jest to, że otwiera się właśnie coraz więcej tych cool miejsc i te cool miejsca, żeby być cool, już chcą mieć jednak produkty dobrej jakości, chcą mieć tą kawkę specialty. Coraz więcej miejsc, które nie są kawiarniami, wprowadza do oferty tą kawę specialty. Też ten fenomen zwiększa na pewno ilość mikropalarni, no bo tych mikropalarni jest już dużo więcej niż jest potrzebna, żeby nasycić rynek kawiarni, więc one się już rozlewają dalej i chcą wprowadzać swoją kawkę do piekarni, do cukierni, do restauracji i tak dalej.
To, co powiedziałaś o tych lokalnych kawiarniach, od razu mi się skojarzyło z piekarniami, że my właśnie też mieliśmy taką dużą potrzebę dobrego chleba, nie z sieciowych piekarni i stąd powstało dużo rzemieślniczych miejsc. I chyba tak samo jest z kawą, że my po prostu jesteśmy bardziej świadomi i chcemy tej lepszej kawy.
Tak, chcemy lepszej kawy, ale z piekarniami to w ogóle jest bardzo ciekawa kwestia, bo to jest takie trochę obopólne oddziaływanie, bo kawiarniom zależy na tym, żeby mieć jakościowy produkt, więc wchodzą we współpracę z piekarniami rzemieślniczymi, no i jednocześnie pokazują im kawkę specialty, którą te piekarnie z kolei wprowadzają do siebie. Coraz więcej miejsc się otwiera właśnie z chlebkiem, które mają po prostu opcję jakiegoś szybkiego przelewu, wrzucają sobie jakąś tam małą maszynkę, mały Moccamaster czy Bana i po prostu kupując chleb możesz sobie zgarnąć kawę na wynos czy przy jakimś jednym stoliku na miejscu. I często to jest do wyboru, że albo jest właśnie kawa przelewowa, bo te przelewowe ekspresy są tańsze do wprowadzenia, albo właśnie jakiś mały ekspres klasyczny, gdzie można się napić espresso. No są też oczywiście kawiarnie, znaczy piekarnie z pełną w ogóle obstawą specialty. Ja na przykład mieszkam koło Deja na Bielanach. No i w Deju można kupić, nie wiem, filtr do Aeropressa, nie? Także jakby te światy się bardzo mocno przenikają.
Powiedziałaś, że nitro i cold brew to już nie są nowości. To co jest taką nowością?
<laughs>
Co jeszcze nas w kawiarniach może w najbliższym czasie zaskoczyć?
Adaptogeny, wszelkiego rodzaju kawy funkcjonalne. Tutaj mamy dwie opcje, albo właśnie to będą kawy z dodatkiem czegoś, jakiegoś właśnie CBD, grzybów i tym podobnych rzeczy, albo właśnie zastąpienie drugiej kawy na przykład danego dnia jakimś napojem z adaptogenami.
To jest też taki ciekawy teraz fenomen, że ludzie szukają czegoś więcej i też zdają sobie sprawę z tego, że kawa w dużej ilości może na nich wpływać negatywnie, więc szukają takiego balansu, czegoś, co pobudzi, ale też nie wprawi w jakiś taki stan zdenerwowania czy zbytniego pobudzenia, co nam się często zdarza, jak pijemy sobie szybki przelew <laughs> przez cały dzień przy biurku. No, konsumenci są coraz bardziej świadomi, więc dbają o swoje zdrowie. Dlatego też decaf jest coraz bardziej popularny. W większości kawiarni już jest dostępny. My ciągle czekamy na wzrost rynku herbaty speciality i liczymy na to, że to się w końcu wydarzy, bo niestety herbata w kawiarniach z jakościową kawą nadal traktowana jest dość po macoszemu. Nowe rzeczy pojawiają się co chwilę i trudno jest za nimi nadążyć. Teraz przed nami nowy sezon, więc zobaczymy. W zeszłym roku mieszaliśmy kawę z sokiem pomarańczowym i z wodą kokosową, na przykład gdzieś w Parzymy tutaj w Bydgoszczy się spotkałam. A co się pojawi w tym? No. <laughs>
Jak myślisz, dlaczego ta herbata jest cały czas tak traktowana trochę gorzej niż kawa?
No mi się wydaje, że mamy takie skojarzenie, że ta herbata to jest coś, co się pije na przeziębienie, co, nie wiem, jak boli brzuch, czy coś takiego i że jednak mało wiemy jeszcze o jakościowej herbacie i o tym, że ona może być tak samo skomplikowana, że tak powiem, i tak samo dobrej jakości jak kawa, że mamy rodzaje zielonej herbaty, które tak samo jak kawa podlegają różnym obróbkom, że jest herbata, która nazywa się gyokuro, którą przykrywa się plandekami, żeby nie dotarło do niej za dużo słońca, żeby nie wytworzyło się za dużo chlorofilu, żeby nie była gorzka i tak dalej. Także zagłębiając się w temat herbaty, można zwariować tak samo mocno jak na punkcie kawy. No i że takim ewentualnym powodem może być moim zdaniem to, że w opinii Polaków herbata nie pobudza aż tak mocno i że jednak kawę się pije po to, żeby, nie wiem, pracować czy uczyć się bardziej wydajniej, intensywniej i tak dalej. A herbata jeszcze nie ma takiego mniemania. No ale na przykład matcha pobudza równie mocno co kawa, a w bardziej zrównoważony sposób, bo uwalnia się przez dłuższy czas ten składnik aktywny. Że nie mamy takiego jednego kopa, tylko przez kilka godzin wzrasta nam właśnie koncentracja i zdolność do pracy i tak dalej. Więc wydaje mi się, że o herbacie dużo się jeszcze musimy dowiedzieć.
Ty też jesteś autorką książki Less Waste i generalnie trend w ogóle Less Waste, trend sustainability to jest coś, co teraz jest bardzo ważne i bardzo na topie też w świecie kawiarni. Na jakim etapie my w Polsce jesteśmy, jeśli o to chodzi? Bo podejrzewam, że tutaj też coś się zmieniło jednak na lepsze.
No są kawiarnie, które jakby wynoszą sustainability na najwyższy poziom, jak Store czy Forum, gdzie mamy, nie wiem, kompostowniki, gdzie z Z resztek mleka robi się ricottę, a z zbędnych espresso, które nie zostały wykorzystane, robi się sos miso do jednej z moich ulubionych kanapek swoją drogą. I oczywiście są miejsca, gdzie no właściwie nie ma żadnego waste, można tak powiedzieć. No oczywiście no jakby jakiś tam jest, ale bardzo, bardzo mały. Ale też wydaje mi się, że trochę Polacy idą w sustainability dlatego, że zauważają, że to się opłaca. Że na przykład, nie wiem, są takie aplikacje jak Too Good To Go, że możesz uratować jedzenie, które zostaje ci po całym dniu. I zamiast je wyrzucać, możesz je po prostu sprzedać po niższej cenie. Klient jest zadowolony, kawiarnia jest zadowolona. Dużo jest tego typu rozwiązań. I tak samo właśnie zwraca się uwagę na to, żeby zużywać rzeczy w całości, żeby pracować nad poprawieniem food costu.
Wydaje mi się też, że jeśli chodzi o kawiarnię, to dzisiejszym trendem jest takie mocne wyróżnienie się czymś. I tutaj mamy te dwie trochę przeciwstawne drogi, czyli jedna droga w stronę monokonceptów, miejsc, które skupiają się bardzo mocno na jednym produkcie, na przykład na jednym typie słodyczy, a z drugiej strony miejsca, które próbują być czymś więcej niż kawiarnią, czyli księgarnią, albo piekarnią, albo klubem po godzinach. Jak ty się na to zapatrujesz?
Tak, te trendy działają w dwie strony, bo zarówno zauważamy, że na przykład kawiarnie się bardzo mocno skupiają na sztuce, że są kawiarnie, galerie, kawiarnie, które mają na ścianach jakieś dzieła lokalnych artystów. Mamy faktycznie miejsca, które otwierają się z jakimś jednym konceptem, w którym się specjalizują. I to też fajnie wpływa na wybór kawy, bo jeśli już dbamy o jakość jednego składnika, czy to są, nie wiem, eklery, czy pastéis de nata, czy na przykład koreański egg drop, jest taka kawiarnia okruszki w Poznaniu, no to jeśli już mamy tą dbałość o składnik, no to dbamy też o kawę i wprowadzamy wtedy tam kawę specialty.
Dużo mówimy o kawiarniach, ale powiedz, czy ty, kiedy chodzisz do restauracji, zwracasz uwagę też na jakość kawy?
Ja jestem typem foodiesa, więc zawsze mam zaplanowane posiłki w jednym miejscu i kawę potem w następnym, żeby odwiedzić jak najwięcej miejsc. I rzadko mi się zdarza, że piję kawę i jem w tej samej lokalizacji. Mam taką zasadę, że szukając miejsc na przykład na śniadanie, sprawdzam, które mają kawę specialty, bo wiem, że one się będą wtedy troszczyły o składniki po prostu i że to jedzenie będzie dobre, że wiedzą, co robią. I tak samo też taki protip, działam z wieczorami, kiedy kawiarnia, znaczy kawiarnia, kiedy miejsce ma jakieś wino naturalne w swojej ofercie, to zakładam, że tak samo troszczą się o składniki w jedzeniu. No i nie przejechałam się jeszcze na tym nigdy.
Gdybyś miała polecić komuś z zagranicy 5 kawiarni w Polsce.
Nie, <laughs> nie, nie mogę tego zrobić. Za dużo tych kawiarni odwiedziłam, za dużo tych kawiarni lubię i jeśli miałabym jakieś podać, to właściwie pewnie tylko ze względu na swoje jakieś preferencje bardzo subiektywne. Lubię po prostu iść na kawę w miejscu, w którym właśnie jestem, czyli jakby jestem sobie na Żoliborzu i mam jakieś sprawy do załatwienia, no to idę do kawiarni na Żoliborzu. Jestem w centrum, to też nie biegnę na drugi koniec miasta, tylko po prostu wybieram jedną ze swoich ulubionych kawiarni w tej części. Czasami idę do jakiegoś miejsca specjalnie ze względu na jakiś wypiek, coś do zjedzenia, tak jak wspominałam o tych kanapkach z miso. Więc jak mam na coś konkretnego ochotę, to się tam udaje, ale raczej zwykle jednak decyduje lokalizacja.
Jak myślisz, w którą stronę będzie szedł ten rynek? Czyli jak kolejna edycja Coffee Spots za kilka lat może wyglądać?
Na pewno, znaczy nie <laughs> nigdy nie mów na pewno i nigdy nie mów nigdy, ale wydaje nam się, że to ostatnia edycja, w której jesteśmy w stanie opisać wszystkie kawiarnie, że to teraz już był naprawdę duży wyczyn. 300 miejsc, 300 feedbacków do designu i odwiedzenie tego wszystkiego to graniczyło naprawdę z cudem. Więc wydaje nam się, że kolejne przewodniki będą już bardziej o wybranych miejscach, o konkretnych fenomenach, bardziej o pokazaniu zjawiska niż wskazaniu absolutnie wszystkich miejsc, które do niego należą. No a jak będzie się zmieniać rynek, wydaje mi się, że te granice będą się bardzo mocno zacierać pomiędzy właśnie kawiarniami, a śniadaniowniami, a piekarniami, że te wszystkie miejsca jednak będą po prostu dążyły do tego, żeby mieć dobre produkty i bardzo trudne będzie sklasyfikowanie ich jako konkretny, konkretny koncept. Też wiele miejsc otwiera, wiele kawiarni otwiera swoje palarnie, otwiera swoje piekarnie, żeby jakby mieć większą kontrolę nad całym procesem i łańcuchem dostaw, więc pewnie też będziemy mieli do czynienia więc z takimi konglomeratami, że tak powiem, typu na przykład, nie wiem, Trójmiejska Pokusa. Nie, pewnie obraziliby się, jakbym nazwała ich konglomeratem. Bardziej chodzi o to, że mają kawiarnie, dwie kawiarnie będą mieli piekarnię, miejsce z bajglami i to się po prostu jakoś tak wszystko fajnie rozwija. Już teraz 25% kawiarni same wypala kawę i na pewno też pokazuje to ten procent, jak wiele kawiarni już zwraca uwagę na to, żeby właśnie po pierwsze mieć kontrolę nad produktem, a po drugie zwiększać marżę i widzi do tego szansę w wypalaniu kawy samodzielnie. Oczywiście nie wiąże się to z tym, że muszą mieć swój własny piec i palarnię i tak dalej, mogą to robić kontraktowo, u znajomych i tak dalej. Jest na coraz więcej możliwości.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę i zachęcamy do czytania i do kupowania przewodnika Coffee Spots, którego premiera już 20 kwietnia.
Dzięki.
A jeśli chcecie być na bieżąco, jeśli chodzi o kawowe i nie tylko trendy, to koniecznie zaglądajcie na naszą stronę www.foodservice24.pl, a także na nasze social media Facebooka, LinkedIna i Instagrama. Linki do nich znajdziecie w opisie tego odcinka. Słyszymy się już niedługo.